Na naszym parkingu testowym pojawił się kolejny model. Tym razem jest to Fiat pięćset L Trekking. No, będziemy go męczyć, a w zasadzie męczymy go na dystansie pięćdziesięciu tysięcy kilometrów. Oczywiście nie jest tak ciężko. Samochód jeździ z nami na zakupy, jeździ z nami do pracy, na zdjęcia, na prezentację. Przemierzamy nim Polskę, Europę wzdłuż i wszerz. Od zwykłej pięćsetki L Trekking różni się przede wszystkim takimi plastikowymi nakładkami, które udają nieco, czy dodają nieco suwowego charakteru. Ma też kute siedemnastocalowe obręcze kół z wielosezonowymi oponami o agresywnej wzorze, o agresywnym wzorze bieżnika. Ma to zwiększać trochę mobilność auta w terenie. Niemniej jednak najfajniejsze, co jest w tym samochodzie, to jednak strona stylistyczna. Auto na pewno bardzo dużo czerpie i z pięćsetki, i z Pandy. Wygląda jak duży resorak. Oglądanie samochodu zazwyczaj zaczynamy z miejsca kierowcy. Nie przez przypadek w pięćset L zaczynamy oglądanie od tylnej kanapy. Samochód ma przesuwane tylne siedzenia. Można też zmieniać kąt pochylenia oparcia. Dzięki temu pasażerom, szczególnie tym młodszym, będzie tutaj wygodnie. Jeżeli jedziesz z dzieckiem na drugi koniec Polski i chcesz, żeby przespało przynajmniej pół podróży, w pięćset L będzie się czuło dziecko znakomicie. Są też takie sympatyczne stoliki, które pozwalają tutaj, nie wiem, położyć kubek, jakieś zabawki. Szkoda tylko, że zaczep, który je zwalnia, no chodzi na tyle ciężko, że no, będzie tutaj dziecko potrzebowało pomocy kogoś dorosłego. W pięćsetce są też bardzo duże kieszenie w drzwiach. Dzieciaki tam na pewno będą mogły rozlokować sporo swoich szpargałów. Jest też siateczka na jakieś kolorowanki, książeczki. Naprawdę dzieci się tutaj poczują kapitalnie. Prorodzinny charakter pięćset L znaleźć można również w bagażniku. Ma, ma on podwójną podłogę. Można dzięki temu oddzielić lekkie przedmioty od ciężkich. Na przykład jeżeli wieziemy bombki, bombki odkładamy sobie na spód bagażnika. Tą oto półeczkę kładziemy na piętrze drugim. Otwieramy tylne drzwi. Składamy oparcie tylnego siedzenia. Składamy oparcie przedniego fotela i wieziemy dwuipółmetrową jodłę kaukaską do domu. W bagażniku Fiata znaleźliśmy jeszcze taki gadżet, troszkę oldschoolowy schowek na parasol. Ale być może dzięki niemu Fiat będzie mógł wystartować w przetargu zorganizowanym przez magistrat któregoś z polskich miast i wygrać go. W środku klasycznie, jak to we Fiatach. Twarde plastiki, część plastików lakierowana, wszystko bardzo ładnie stylistycznie zaprojektowane i wymyślone, ale też i solidnie zmontowane. Auto ma teraz na liczniku sześćdziesiąt tysięcy kilometrów i podczas jazdy nawet po mocno wyszczerbionej kostce w środku panuje absolutna cisza. Naprawdę szacun za to dla Fiata. E, <clears throat> zestaw multimedialny e, zawiera nawigację, e, podłączenie do telefonu. Szkoda tylko, że e, sam ekran jest dosyć niewielkich rozmiarów, aczkolwiek sama nawigacja działa dosyć dobrze, choć niektórzy z kolegów narzekali, że dosyć w specyficzny sposób się ją programuje. Ja nie miałem z tym żadnych problemów. Dwustrefowa klimatyzacja, podgrzewana przednia szyba, super sprawa na zimę, bo nie trzeba skrobać szyby i tracić na to czasu. I całe mnóstwo schowków, chociaż nie, nie wszystkie przemyślane. Na przykład telefon nie bardzo tutaj pasuje. Na szczęście jest półeczka, są dwa zamykane schowki, uchwyty na napoje. Dosyć funkcjonalnie i pomysłowo. No tylko na fotelu trochę siedzi się jak na krześle. Pod maską naszej pięćsetki pracuje najmocniejszy z silników, jeden sześć Multijet drugiej generacji. Dysponuje on mocą stu dwudziestu koni mechanicznych i dosyć sporym momentem obrotowym trzysta dwadzieścia niutonometrów. Wszystko to sprawia, że Fiat jest bardzo dynamiczny, chętnie przyspiesza i świetnie reaguje na gaz. Fiatowski turbodiesel nie należy do najbardziej oszczędnych. W mieście spala jakieś sześć siedem litrów na sto kilometrów. W trasie zużycie paliwa nawet rośnie, a nie maleje. Dlaczego tak się dzieje? Samochód jest wysoki, ma oprócz tego duży prześwit, no i stawia po prostu dosyć duży opór aerodynamiczny i niestety znajduje to swoje odzwierciedlenie w zużyciu paliwa. Powyżej prędkości sto trzydzieści do stu czterdziestu kilometrów na godzinę, czyli podczas prędkości autostradowych, w kabinie robi się dosyć głośno. Powodem jest szum wiatru. Na szczęście w wyposażeniu naszego egzemplarza jest porządny zestaw nagłośnienia Beat Audio z subwooferem. No i można skutecznie ten hałas zagłuszyć ulubioną muzyką. Natomiast najsłabszym elementem pięćsetki podczas jazdy jest układ kierowniczy.
Nie dość, że jest zbyt silnie wspomagany, to na, to na dodatek jest jeszcze mało precyzyjny. A powiedzmy specyficzne prowadzenie, na specyficzne prowadzenie tego samochodu wpływa też fakt, że kierownica po pierwsze nie jest okrągła, po drugie ma różną grubość na całej, na całym obwodzie. No, takie trochę to jest przekombinowane. Tak samo jak hamulec ręczny, który przypomina, nie wiem, komputerową myszkę. Trochę dziwnie się go obsługuje. Świetną sprawą w pięćset L jest widoczność z wnętrza. Po pierwsze siedzi się bardzo wysoko, co na pewno docenią kierowcy o niskim wzroście, szczególnie kobiety. Jest dziesięć szyb dookoła całej kabiny, wąskie słupki dachowe, dlatego manewrowanie tym samochodem, szczególnie z tego też powodu, że jest kamera cofania i czujniki parkowania, to jest naprawdę kapitalna sprawa. Więcej na temat naszego długodystansowego Fiata przeczytacie w styczniowym numerze Auto Motor i Sport. No właśnie, zaczyna padać deszcz, auto zamknęliśmy, ale szyberdach musimy zamknąć jeszcze raz osobiście.